Dziękuję bardzo. I przechodzimy do prezentacji kubańskiej rumby. Bardzo proszę, abyście opuścili parkiet, ponieważ teraz będziemy prezentować ten taniec indywidualnie. I jako pierwsi rumbę zatańczą z numerem 37 Dawid Kurzawa i Kamila Anuszkiewicz. Zapraszam Was na parkiet.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo quererte y perderte después.
Dziękuję bardzo. Zapraszam na parkiet kolejną parę. Parę z numerem 41. Edgar Marcos, Alina Nowak.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esa noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo quererte y perderte después.
Dziękuję bardzo. Zapraszam na parkiet parę z numerem 36. Hubert Krysztofiński, Maja Małczak.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo quererte y perderte después.
Dziękuję bardzo. A w prezentacji kubańskiej rumby przed Państwem kolejna para. Para z numerem 38.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo quererte y perderte después.
Dziękuję bardzo. Para z numerem 38, Bartosz Lewandowski, Anna Wałachowska. Kolejna para, która zaprezentuje się nam w kubańskiej rumbie, to para z